Weź.
Siema, widzowie, z tej strony Ksywa, a dzisiaj jest ze mną Ilia.
Siema, widzowie.
A dzisiaj będziemy testować mojego tekstur paka, bo spójrzcie na mój drewniany miecz. Widzicie go? Widzicie go?
A powiedz, a ciekawe kto go, komu, kto, a, a ten.
A zobaczcie na kamienny miecz. I na żelazny kozacki.
E, lecą do nas T L A, nie mam łóżka. Nie?
E, mamy go, go ciągle. O, dobra. Ej, ale siedzi w nie bije, bije je. Nie. Nowym mieczem.
A widzowie, a, a, a powiedz Ksywa, kto ci pomógł.
Że... Nie. Nie kto mi pomógł, a kto mi bardzo pomógł. I to, to właśnie on. Co?
My też, oni też nie mają bieda.
Okej. Bo to właśnie Bo to, to właśnie Ilia mi mega pomógł, bo on mi, mi to zrobił, że p, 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 prawie całe.
Ale ja wierzę,
No, no więc bardzo ci dziękuję.
no, dla kolegi wszystko, właściwie przyjaciela. Najlepszego.
Więc widzowie, dzisiaj będziemy te, ten nowy te, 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 tu, turpak mm, testować, bo e, jeszcze jest e, diamentowy miecz i już, już wam go pokazuję. To jest ten miecz taki pomarańczowy, bo drewniany miecz to jest um, zielony taki, kamienny to jest e, czerwony. O Jezus.
Ja zginąłem.
Okej, żelaz, e, to są wojany, bo mają ją glinę. E, żelazny to jest e, niebieski, a e, diaksowy to jest pomarańczowy.
Widzowie, jeśli chce, chcecie odcinek, jak się robi tekstur paka, to zostawcie pod tym odcinkiem subskrypcję oraz łapencję i pomyślimy.
Właśnie. Jeśli będzie e, e, dziesięć łapek w górę, biali nie ma, ją, ją wyraz, ale okej. Jeśli będzie pod tym odcinkiem i ich w ogóle nie ma, okej, e, spoko.
Daj trochę generatora.
E, ma, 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 masz tutaj. A kupię so, sobie mieczyk żelazny, bo mam niebieski stary już. Okej. Okay. Jeśli będzie pod tym odcinkiem, niech będzie Pięć łapek w górę, to robimy odcinek, jak zrobić tekstur paka dla was. I po, po ko, ko, kolei, krok po kroku em, wam będziemy tłumaczyć.
Uwaga, T N T podstawiam. Albo ty wstaw.
Okej, no.
Ty wstaw.
Dobra. Aha! X D! A mieli jeszcze.
Nie.
E, zaczekaj na mnie, bo ja, ja, ja tu zbieram sobie na żelazną zbrojkę. Okej.
Chodź tutaj P L S, błagam szybko.
Już lecę! Z dwoma fireballami. Co? A gdzie?
Walnij jedno na beda ich.
Okej. Leci! A, ej, endstone! E, mama ją, ją, em, endstone, stary.
Spokojnie, spokojnie, stary.
Aha! Bo, bo ty masz ciągle T N T, zapomniałem, dobra. Ej. To stój tam i ja dam jeszcze jednego fire.
Nie, nie, nie.
Szybko! Wracam ich! Uwagę, dawaj, dawaj, dawaj! Dobra. Dawaj, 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 dawaj!
Aha, ginę. Łem.
Aj.
A dasz generator.
E, tak, e, kup sobie e, żelazną zbrojkę, stary.
Albo dobra, nie chcę mi się.
Aha.
Czekaj, pójdę do...
A ja ci dałem dwanaście golda, stary.
To zaraz przyjdę odebrać.
No to szybko, bo to może zniknąć na Bedwarsach.
Nie, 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 zabieraj, zabieraj to, a ja zaraz przyjdę. Zabierz to stamtąd i przynieś mi.
Okej, to kupię.
Nie.
Okej, spoko. To lecę. O, albo zaczekaj, może. A nie, dobra.
Chodź tu.
E, już e, kupię sobie.
Dobra.
No dobra. E, kupiłem sobie dwa fireball. Ej, a gdzie ty jesteś?
W bazie białych.
Okej, to już ci daję dwanaście golda.
Albo w...
dwanaście golda, bo taniej. Ej, wy, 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 weź se generator bibia. O, aha, dobra. To ja kupię w takim razie żelazny mieczyk i refa sobie.
Hmm? Dobra.
Okej. I dawaj,
Czemu mi dałeś dwanaście golda?
bo ty już masz e, żelazną.
Ale daj T N T! Potrzebujemy na trzy T N T co najmniej.
A, bo ja mam dwa T N T.
To daj jedno.
E, zaczekaj, bo teraz postawimy.
Zostawię.
Okej, już?
Stary, stary!
O jest.
Nie, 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 nie! Stary! O nie, nie!
No. No i super.
Ochronę ma.
A ja, a ja co? No dzięki za generator. Fajnie dostałem go.
Okej. Okay.
Dzięki, że mi dałeś generator tak tego.
E, e, ale dałem ci, ale dałem ci, stary.
Lecą. Lecą.
A ty mi nie...
No to przynieś go.
A nie zabrałeś go już. E, ale są już?
No.
Dobra, to już ci lecę pomóc. O kurczę!
No prawie.
Alkę zrobił. E, sorry, że ci nie pomogłem.
Ej, flawless prawie. No nie, no dzięki za killa, nie dzięki.
Aha, ok, aha, okej, dobra, to dawaj. E, T N T mam.
Nie, po co?
Ej, no, co oni robią? Patrz tam! U, oj, ale umarłem. P, p, prawie.
Czemu?
Dobra, to lecę tam na nich, może coś zrobię im trochę.
Czekaj, rzucam fireballa.
Stary! Stary, dawaj! Mają odsłonięte zero!
Ale...
P, P, prawie.
R.
P L S, pomóż. Mama, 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 mama. Trzy serca. Dawaj. Ej, tutaj ja, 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 ja jestem. Stary, wiej! Nieźle! Więcej T N T! Ta, ta, stawiaj.
Eee, eee, ja umieram.
Stary. Ja jestem w ich ba, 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 bazie. Bez
No i co robisz? Nie mają beda?
kilofa. Nie, stary. Kopię endstone łapką. X D.
Ja. I co? Powiedz, czy nie kopiesz, czy nie. Jak nie kopiesz, to będziesz prosem.
Wykopałem pie, pie, pierwszy endstone.
A oni wiedzą o tobie? Oni wiedzą o tobie?
Nie, nie. Totalnie nie, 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 nie wiedzą. Aha.
Aha. Ale ja wiem o tym. Zabiję go właśnie.
Dobrze. I kolejny endstone roz...
Ale na farcie.
Stary. Nie mają beda! Rozwaliłem im. Ale wiedzą.
A zabijesz...
Ej, chyba nie. O kurczę.
Nie dasz z, z nimi rady, tak? Ale nie wiem, o ile mi się to uda, ale...
Nie, stary! Ej, ja ginę i umarłem.
Jezus.
Dobra.
Ej, bo nie wygramy tego. No chyba, że... Ej, wszyscy fajni.
Dawaj. No. Ale masz mieczor fajny, niebieski.
Stary, potrzebuję refa. Potrzebuję refa. Jest kilka przekazów.
I dawaj na nich, stary. Y, muszę coś zobaczyć tylko.
Jednego zabiłem.
No.
Aha.
Okej. Okay. Aha.
Morski był za mną. No. A.
Ostatnia runda, widzowie! Ej, kaczki!
Krótki jakoś ten odcinek. Krótki jakoś ten odcinek. E, kaczki są przekozackie, wygrywamy, tak. E, czekaj, ale raszujemy obojkę w tył, nie?
Tak, e, nie. E, em, em, raszu, je, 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 je.
Rush side rush.
Raszu, je, je, my, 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 my z przodu, stary.
Bo to jest z przodu jaskini.
E, nie, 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 nie. Umbaj z, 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 z przodu, bo, bo sam sobie nie dam rady i lecą do nas już P L S. No, no nie buduj się sam, bo my raszujemy z przodu, stary. Ej, bo nie mam bloków, a niebiescy i tak nie mają wywyra, więc mi pomóż, P L S. No P L S, pomóż.
Dobra.
Szybko, dawaj.
Ale my mamy czerwonych towarzyszów. Mamy ten czerwonych towarzyszów tutaj. Stary, ale mamy mega problem. Bo czerwoni już na nas idą.
E, spokojnie. Co? E, nie no. Na razie nie idą. Dobra, cyk. Mm, e, na razie ci nie za bardzo pomogę, stary.
Nie, ale stary, ja ginę, umieram. No to nie mamy beda. Nie mamy beda, stary.
Dobra, widzowie, takim dziwnym akcentem, sorry, że w, w środku rundy, ale zakończymy ten odcinek. Mam na, na, nadzieję, że wam się podobało te moje mini, mini mieczyki, papa i cześć!